Nigdy nie sądziłam, że zdanie mój były chłopak opróżnił moje konto z 400 000 złotych i zerwał ze mną, a rok później zadzwonił do mnie jego prawnik, będzie najkrótszym sposobem na opisanie najgorszego i jednocześnie najlepszego roku mojego życia. Pamiętam dokładnie moment, kiedy wszystko się zaczęło. Siedziałam w łazience naszego, już wtedy jego mieszkania, wpatrując się w ekran telefonu z niedowierzaniem. Aplikacja bankowa pokazywała saldo 2847 zł. Jeszcze wczoraj było tam 402 847 zł. Zanim przejdziemy dalej, napiszcie w komentarzach, z jakiego miasta nas oglądacie. A jeśli ta historia was poruszyła, zasubskrybujcie kanał, bo jutro mamy dla was coś naprawdę wyjątkowego. Moje ręce zaczęły drżeć tak mocno, że musiałam położyć telefon na umywalce. Historia operacji była jasna jak słońce. Przelew na 400 tysięcy złotych wykonany dzisiaj o 6:23 rano. Na konto Jakuba. Mojego Jakuba. Tego samego Jakuba, który wczoraj wieczorem tłumaczył mi, że potrzebuje przestrzeni do myślenia i że to nie jest odpowiedni moment na nasz związek. Serce biło mi tak głośno, że słyszałam je w uszach. Metaliczny smak strachu wypełnił mi usta. Czułam, jak żołądek skręca się w supeł, a świat wokół mnie staje się dziwnie ostry. Każdy dźwięk, każda barwa wydawały się zbyt intensywne. Wstałam na drżących nogach i poszłam do sypialni. Jego rzeczy zniknęły. Wszystkie. Szafa była pusta, łazienka pozbawiona jego szczoteczki do zębów i kosmetyków. Nawet zdjęcia z naszymi wspólnymi wakacjami zostały wyjęte z ramek. Usiadłam ciężko na brzegu łóżka, które jeszcze wczoraj było nasze. W głowie miałam pustkę przeplataną chaotycznymi myślami. Jak to możliwe? Miał dostęp do mojego konta, bo planowaliśmy kupić razem mieszkanie. Zaufałam mu. Kochałam go przez 3 lata. Myślałam, że się pobierzemy. Zadzwoniłam do banku. Głos konsultantki był profesjonalnie współczujący, ale nie mógł zmienić faktów. Przelew został wykonany z mojego telefonu, z użyciem mojego loginu i hasła. Techniczne dowody wskazywały, że to ja go zrobiłam. Byłam jedyną osobą odpowiedzialną za swoje konto. Może pani złożyć zawiadomienie o przestępstwie, powiedziała konsultantka. Ale bez konkretnych dowodów, że ktoś inny miał dostęp do pani danych. Rozłączyłam się. Wiedziałam, że Jakub był za sprytny, żeby zostawić ślady. Zawsze był metodyczny, zawsze myślał o 3 ruchach do przodu. Dlatego go kochałam. I dlatego teraz mnie zniszczył. Te pieniądze to było wszystko, co miałam. Oszczędności z 5 lat ciężkiej pracy jako programistka, sprzedaż mieszkania po babci, pieniądze odłożone na nasz wspólny dom. 3 lata związku, rok wspólnego mieszkania, plany na przyszłość. Wszystko okazało się starannie zaplanowaną kradzieżą. Pierwsze tygodnie były najgorsze.
Noce spędzałam, wpatrując się w sufit, analizując każdy moment naszego związku. Kiedy zaczął planować? Czy kiedykolwiek mnie kochał, czy od początku to był tylko długoterminowy skok na forsę? Każdy pocałunek, każde kocham cię, każdy plan na przyszłość, wszystko nabierało nowego, groteskowego znaczenia. Dzwoniłam do niego, telefon nieaktywny. Pisałam wiadomości, nieczytane. Pojechałam do jego pracy. Zwolnił się 3 dni temu, podając dwutygodniowe wypowiedzenie jeszcze przed naszym rozmaniem. Znajomi współczuli, ale widziałam w ich oczach to, czego nie chcieli powiedzieć. Jak mogłaś być tak naiwna? Miałam 28 lat, byłam inteligentną kobietą z dobrą pracą, a dałam się okraść jak jakaś nastolatka zakochana w pierwszym draniu. Policja przyjęła zawiadomienie z kamienną twarzą. Śledczy z Wydziału Gospodarczego wysłuchał mnie z miną sugerującą, że słyszał już 1000 takich historii. Sprawa została umorzona po 3 miesiącach z powodu braku wystarczających dowodów. Ale im więcej czasu mijało, tym bardziej czułam, jak w środku mnie narasta coś zimnego i twardego. Nie był to już ból czy żal, to była czysta, krystaliczna wściekłość. Jakub myślał, że jestem słabą, naiwną dziewczyną, którą można oszukać i porzucić. Myślał, że się poddam, będę płakać i zacznę od nowa. Nie znał mnie wcale. Zaczęłam od odbudowy finansowej. Wzięłam dodatkowe zlecenia freelancerskie, pracowałam po 16 godzin dziennie. Wynajęłam kawalerkę w bloku, sprzedałam samochód. Każda złotówka była ważna, bo miałam plan. Detektyw prywatny kosztował 200 złotych dziennie plus koszty. Tomasz Kowalski był byłym policjantem, który stracił pracę za nadmierną gorliwość. Idealny dla mnie. Nie zadawał niepotrzebnych pytań, nie oceniał moich motywów. Chciał tylko pieniądze i jasno sprecyzowane zadanie. Chcę wiedzieć wszystko o Jakubie Nowickim, powiedziałam mu podczas pierwszego spotkania w przyciemnianej kawiarni na Pradze. Gdzie mieszka, co robi, z kim się zadaje. Wszystko. Tomasz kiwnął głową i zanotował w swojej notesie. Miał twarz człowieka, który widział już wszystko. To będzie kosztować, ostrzegł. Mam pieniądze, skłamałam. Będę miały pieniądze, tyle ile trzeba. Pierwsze informacje przyszły po 2 tygodniach. Jakub przeprowadził się do Warszawy, wynajął mieszkanie na Żoliborzu za 4500 zł miesięcznie. Pracował jako konsultant IT w dużej korporacji. Jeździł nowym BMW X3 kupowanym za gotówkę. Moje pieniądze pracowały dla niego bardzo efektywnie. Ale najciekawsza informacja przyszła miesiąc później. Jakub nie był sam. Mieszkał z Kingą Żurawską, 24-letnią studentką AWF-u. Piękną, długonogą blondynką, którą poznał 6 miesięcy przed naszym rozstaniem. Siedziałam w swojej małej kuchni, czytając raport Tomasza, a w żołądku czułam znajome skręcanie. 6 miesięcy. To oznaczało, że kiedy planowaliśmy nasze wakacje w Chorwacji, on już ją szłyczał. Kiedy mówił mi, jak bardzo mnie kocha, już układał plan kradzieży. Kiedy śmialiśmy się razem na kanapie, oglądając nasze ulubione seriale, on już wiedział dokładnie, jak mnie zniszczy.
Ale teraz ja miałam plan. Przez kolejne miesiące Tomasz dostarczał mi regularnych raportów. Jakub i Kinga chodzili na drogie restauracje, podróżowali po Europie, kupowali markowe ubrania. Jakub wydawał moje pieniądze z tym samym spokojem, z jakim mówił mi kocham cię. Przez 3 lata zaczęłam śledzić ich w mediach społecznościowych. Jakub nie usunął mnie z obserwatorów na Instagramie. Prawdopodobnie zapomniał albo nie obchodziło go to. Oglądałam jego stories każdego wieczoru jak jakiś masochistyczny rytuał. Zdjęcia z drogich restauracji, relacje z weekendowych wyjazdów, selfies z Kingą w luksusowych hotelach. Wszystko opłacane moimi pieniędzmi. Każde zdjęcie było jak cios w brzuch, ale jednocześnie umacniało moją determinację. Jakub myślał, że wygrał, że jestem już przeszłością, słabą ex, która będzie cicho płakać w kącie. Nie miał pojęcia, że każdy jego post, każdy wydany przez niego grosz jest dla mnie motywacją. 7 miesięcy po kradzieży znalazłam to, czego szukałam. Tomasz przyszedł do mnie z nietypowo zadowolonym wyrazem twarzy. Położył na stole teczkę i wyszczerzył zęby w uśmiechu. Twój ex ma problem, powiedział. Okazało się, że Jakub nie tylko ukradł moje pieniądze. Tomasz odkrył, że przez ostatnie 2 lata systematycznie defraudował pieniądze w swojej poprzedniej firmie. Fałszował raporty wydatków, tworzył fikcyjne faktury, przekierowywał płatności na swoje prywatne konta. W sumie wyłudził ponad 800 tysięcy złotych. Firma odkryła niezgodności po jego odejściu. Toczyło się już wewnętrzne dochodzenie. Jakub nie wiedział jeszcze, że jest na celowniku. Co możemy z tym zrobić? Zapytałam, czując, jak adrenalina przyspiesza mi puls. Tomasz wyjął z teczki kopie dokumentów, wyciągi bankowe, fałszywe faktury, korespondencję mailową. Jego nowy pracodawca nie wie nic o jego przeszłości. Rekomendacje miał sfałszowane. Gdyby ktoś poinformował odpowiednie osoby o tym, kim naprawdę jest, nie musiał kończyć. Zrozumiałam. Spędziłam następny miesiąc, układając strategię. Nie mogłam po prostu wysłać anonimowego maila do jego szefa, to byłoby za proste i za ryzykowne. Musiałam to zrobić w sposób, który nie zostawi śladów prowadzących do mnie. Plan był skomplikowany, ale genialny w swojej prostocie. Wykorzystałam fakt, że Jakub był prawdziwym ekspertem od systemu IT swojej nowej firmy. Wiedziałam o tym z jego postów na LinkedIn, gdzie chwali się, jak usprawnia procesy w korporacji. Stworzyłam fałszywy profil dziennikarki finansowej i zaczęłam kontakt z firmą Jakuba pod pretekstem pisania artykułu o innowacjach technologicznych w branży. Przedstawiłam się jako Katarzyna Wiśniewska z Pulsu Biznesu i poprosiłam o wywiad z kimś odpowiedzialnym za cyfrową transformację. Oczywiście polecili mi Jakuba. W międzyczasie przygotowałam drugi element planu. Tomasz miał kontakty w policji i prokuraturze.
Za odpowiednią sumę, kolejne 5000 złotych, które musiałam pożyczyć od siostry, zorganizował mi spotkanie z prokuratorem zajmującym się przestępczością gospodarczą. Przekazałam mu wszystkie dowody kradzieży moich pieniędzy oraz materiały dotyczące defraudacji w poprzedniej firmie Jakuba. Nie jako poszkodowana, jako anonimowa informatorka, która przypadkowo natknęła się na te informacje. To wystarczy do wszczęcia śledztwa, powiedział prokurator, przeglądając dokumenty. Jeśli to się potwierdzi, pana Nowicki zostanie aresztowany w ciągu tygodnia. Pozostało mi tylko czekać na właściwy moment. Wywiad z Jakubem umówiłam na czwartek, 15 października, na godzinę 14 w siedzibie firmy. W środę wieczorem prokurator otrzymał anonimową przesyłkę z dowodami. W czwartek rano funkcjonariusze Centralnego Biura Antykorupcyjnego otrzymali nakaz przeszukania i zatrzymania. Siedziałam w kawiarni po drugiej stronie ulicy od wieżowca, w którym mieściła się firma Jakuba, obserwując przez okno główne wejście. O 13:45 widziałam, jak Jakub wchodzi do budynku, pewny siebie, w garniturze za 3000 złotych. Moich 3000 złotych. O 14:30 zobaczyłam pierwsze radiowozy, potem kolejne. O 15:00 funkcjonariusze wyprowadzali Jakuba z budynku w kajdankach. Stałam przy oknie kawiarni, obserwując tę scenę, a w piersiach czułam coś, czego nie spodziewałam się poczuć. Nie była to triumfalna radość ani słodka zemsta. To było dziwne, puste uczucie, jakby powietrze zostało wypompowane z moich płuc. Jakub wyglądał na zdenerwowanego, ale nie przerażonego. Pewnie myślał, że to jakieś nieporozumienie, które szybko się wyjaśni. Nie miał pojęcia, że to dopiero początek. 2 dni później media podały informację o aresztowaniu Jakuba Nowickiego, podejrzanego o defraudację ponad 1 000 000 złotych. Ja figurowałam w aktach jako jedna z pokrzywdzonych, ale nie jako ta, która dostarczyła dowody. Tomasz zadzwonił do mnie wieczorem. Przeszukali jego mieszkanie, powiedział. Znaleźli dokumenty finansowe, gotówkę, dowody na pranie pieniędzy. Twój eks nie wyjdzie z więzienia przez najbliższe 5 lat. Siedziałam w swojej małej kuchni, słuchając tej wiadomości i czułam nic. Pustka. Jakub był aresztowany, jego życie legło w gruzach, sprawiedliwości stało się zadość. A ja czułam się jak wydmuszka. Ale to nie był koniec. Najlepsze miało dopiero nadejść. 3 dni po aresztowaniu Jakuba, jego prawnik skontaktował się ze mną. Mecenas Andrzej Kowalski, jeden z najdroższych adwokatów w Warszawie, dzwonił z prośbą o spotkanie. Reprezentuję Jakuba Nowickiego, powiedział przez telefon oficjalnym tonem. Chciałbym z panią porozmawiać w sprawie jego sytuacji prawnej. Zgodziłam się na spotkanie.
Byłam ciekawa, co Jakub próbuje zrobić. Spotkaliśmy się w kawiarni w centrum. Kowalski był mężczyzną po 50, w drogim garniturze i ze sztucznym uśmiechem. Rozłożył przed sobą teczkę i przyjął poważną minę. Panna Kowalczyk, zaczął. Mój klient znalazł się w bardzo trudnej sytuacji. Zarzuty są poważne, ale jestem przekonany, że możemy dojść do polubownego rozwiązania. Słuchałam go z kamienną twarzą, popijając kawę. Jakub bardzo żałuje tego, co się stało między państwem, kontynuował prawnik. Zdaje sobie sprawę, że jego postępowanie było niewłaściwe. Chciałby to naprawić. Naprawić? Zapytałam spokojnie. Jest gotów zwrócić pani pieniądze. Wszystkie. Z odsetkami. A w zamian liczymy na to, że pani zeznania w procesie będą wyważone. To było piękne. Jakub myślał, że może mnie kupić, że zwróci mi pieniądze, a ja będę zeznawać na jego korzyść. Ile ma pieniędzy? Zapytałam. Prawnik zdenerwował się lekko. To znaczy, większość została już wydana, ale możemy ustalić plan spłat. Ile masz pieniędzy? Powtórzyłam ostrzej. Około 100 000 złotych. 100 tysięcy z moich 400. Reszta przepadła na luksusowe życie z Kingą, która, nawiasem mówiąc, zerwała z nim dzień po aresztowaniu. A co z defraudacją w jego poprzedniej firmie? Zapytałam niewinnie. Prawnik zesztywniał. Nie wiem, co pani ma na myśli. 800 tysięcy złotych, mecenasie. Fałszywe faktury, przekierowane płatności. Myśli pan, że prokuratura nie ma na to dowodów? Kowalski pobladł. Zrozumiał, że wiem więcej niż powinnam. Proszę posłuchać, powiedział ciszej. Jakub może być bardzo pomocny w śledztwie. Ma informacje o innych nieprawidłowościach w branży. Gdyby współpracował z organami ścigania. W zamian za co? Złagodzenie wyroku. Może nawet zawieszenie. Spojrzałam na niego długo, delektując się tym momentem. Jakub, ten pewny siebie, manipulujący drań, który zniszczył mi życie, teraz błagał o pomoc przez swojego prawnika. Przekażę pan Jakubowi wiadomość ode mnie, powiedziałam spokojnie, wstając od stolika. Prawnik sięgnął po długopis, gotowy notować. Niech pan mu powie, że może sobie wsadzić swoją propozycję w dupę. Wyszłam z kawiarni, zostawiając przerażonego adwokata z otwartymi ustami. Ale to nadal nie był koniec mojej zemsty. W trakcie przeszukania mieszkania Jakuba policja znalazła coś więcej niż tylko dowody defraudacji. Znalazła laptopa z zarchiwizowanymi e-mailami, w których Jakub szczegółowo opisywał przyjaciołom swój plan na głupią gąskę, minus mnie. Pisał, jak łatwo mną manipulować, jak wykorzystać moją miłość do wyciągnięcia pieniędzy. Nazywał mnie idealną ofiarą i chwalił się, że jestem na tyle głupia, żeby mu zaufać. Te maile stały się kluczowym dowodem w sprawie. Prokurator wykorzystał je jako dowód na to, że kradzież moich pieniędzy była długoterminowym, przemyślanym planem, a nie spontanicznym aktem. Ale najlepszy fragment znalazłam w aktach sprawy, do których miałam dostęp jako pokrzywdzona.
Anna to idealna kretynka. Kocha mnie tak bardzo, że oddałaby mi ostatnią złotówkę. I pewnie tak zrobi, haha. Za parę miesięcy będę mógł się z nią rozstać i zacząć nowe życie z Kingą. Nigdy się nie domyśli, że to wszystko było zaplanowane. Czytając te słowa, siedząc w kancelarii prokuratora, po raz pierwszy od miesięcy się roześmiałam. Głośno, szczerze, z ulgi i ciemnej satysfakcji. Idealna kretynka. Nigdy się nie domyśli. Jakub był genialnym manipulatorem, ale popełnił jeden fundamentalny błąd. Nie docenił swojej ofiary. Proces zaczął się 10 miesięcy później. Jakub wyglądał źle. Schudł, postarzał się o 5 lat, miał cienie pod oczami. Więzienie wyraźnie mu nie służyło. Jego nowy prawnik, znacznie tańszy niż poprzedni, próbował budować obronę na podstawie trudnej sytuacji życiowej i młodzieńczych błędów. Jakub miał 31 lat. Moje zeznania były krótkie i rzeczowe. Opisałam nasz związek, kradzież pieniędzy i emocjonalne konsekwencje jego działań. Nie musiałam nic koloryzować ani dramatyzować. Fakty mówiły same za siebie. Kiedy przyszła kolej na pytania obrony, prawnik Jakuba próbował sugerować, że nasze rozstanie było skomplikowane i że może doszło do nieporozumień. Prokurator natychmiast odczytał fragmenty z mailowych wymian Jakuba, w których szczegółowo opisywał swój plan kradzieży. Jakub słuchał tych słów, patrząc w podłogę. Nie podniósł oczu ani razu podczas moich zeznań. Wyrok. 7 lat pozbawienia wolności za defraudację i kradzież, obowiązek zwrotu skradzionych pieniędzy z odsetkami i nawiązką, zakaz prowadzenia działalności gospodarczej przez 10 lat. Siedziałam w sali sądowej, słuchając wyroku i po raz pierwszy od roku czułam prawdziwy spokój. Nie radość, nie triumf, po prostu spokój. Jakub zostanie ukarany za to, co mi zrobił. Sprawiedliwości stało się zadość, ale najsłodsza część zemsty przyszła dopiero po wyroku. 3 tygodnie później Tomasz zadzwonił do mnie z informacją, której się nie spodziewałam. Twój ex stracił na apekcjach, powiedział z rozbawieniem w głosie. Te 100 000 złotych, które mu zostały? Zainwestował je w jakieś podejrzane akcje tuż przed aresztowaniem. Kurs spadł o 90%. Ma teraz około 10 tysięcy. Roześmiałam się głośno. Jakub, ten finansowy geniusz, który przez miesiące żył z moich pieniędzy, stracił ostatnie oszczędności na głupiej spekulacji. To jeszcze nie wszystko, kontynuował Tomasz. Kinga, ta jego nowa dziewczyna, sprzedała wywiad tabloidowi. Opisuje, jaki był narcyzem i jak manipulował kobietami. Podobno już jest w kolejnym związku z jakimś bankierem. Idealnie. Jakub nie tylko stracił wolność i pieniądze, stracił też twarz. Teraz wszyscy wiedzieli, kim naprawdę był.
Ale najbardziej satysfakcjonującą informację otrzymałam miesiąc później od mojego prawnika. Jakub próbował odwołać się od wyroku, ale apelacja została odrzucona. Co więcej, sąd zasądził na jego rzecz dodatkowe koszty procesowe. Ma pani szansę na odzyskanie około 300 tysięcy złotych, powiedział prawnik. Jego mieszkanie i samochód zostaną zlicytowane na pokrycie zadłużenia. 300 tysięcy to nie były pełne 400, ale wystarczająco dużo, żeby zacząć od nowa. A najważniejsze było to, że Jakub stracił wszystko. Pieniądze, wolność, reputację, dziewczynę. Ale prawdziwa słodkość zemsty przyszła rok po wyroku. Siedziałam w nowym mieszkaniu, większym, ładniejszym niż to, które dzieliłam z Jakubem, popijając kawę i czytając e-maila od Tomasza. Miał dla mnie ciekawą informację. Jakub próbował się ze mną skontaktować z więzienia. Napisał list, w którym błagał o przebaczenie i prosił o odwiedziny. Twierdził, że żałuje każdego dnia i że chce naprawić swoje błędy. List skończył się propozycją. Jeśli go odwiedzę i porozmawiamy jak cywilizowani ludzie, poda mi informację o tym, gdzie są ukryte reszta pieniędzy z defraudacji. Podobno miał jeszcze jakieś kryptowaluty i zagraniczne konta. Przeczytałam ten list dwukrotnie, delektując się każdym słowem. Jakub, ten pewny siebie manipulator, który nazywał mnie idealną kretynką, teraz błagał mnie o pomoc. Było w tym coś przepięknie ironicznego. Nie odpowiedziałam na list. Zamiast tego zrobiłam coś lepszego. Przekazałam go prokuratorowi jako dodatkowy dowód na to, że Jakub nadal próbuje manipulować i ukrywać aktywa. To dodało mu kolejny rok do wyroku za utrudnianie śledztwa. Moja zemsta była kompletna. Jakub stracił wszystko, a ja odzyskałam nie tylko pieniądze, ale także coś znacznie ważniejszego – siebie. Kobietę, która nie da się już nigdy więcej wykorzystać. Czasami, wieczorami myślę o tym wszystkim i zastanawiam się, czy poszłam za daleko, czy nie stałam się taka jak on, manipulująca, zimna, bezwzględna. Ale potem przypominam sobie jego maile, jego pogardę, sposób, w jaki mówił o mnie do znajomych. Przypominam sobie 3 lata miłości, które okazały się kłamstwem i wiem, że zrobiłam to, co musiałam zrobić. Jakub myślał, że jestem słabą, naiwną dziewczyną, którą można oszukać i porzucić bez konsekwencji. Myślał, że jego inteligencja i przebiegłość wystarczą, żeby bezkarnie krzywdzić innych ludzi. Mylił się. Nauczył mnie jednej bardzo ważnej lekcji. Czasami najlepszą obroną jest bezwzględny atak. Czasami jedynym sposobem na powstrzymanie drapieżnika jest pokazanie mu, że jego ofiara ma pazury też. Rok później zadzwonił do mnie jego prawnik i to była najsłodsza rozmowa telefoniczna w moim życiu, bo wreszcie to ja byłam tą, która dyktowała warunki. To ja miałam władzę, to ja wygrałam. A Jakub? Jakub ma jeszcze 5 lat w więzieniu na przemyślenie tego, że idealna kretynka okazała się być jego najgorszym koszmarem. Jeśli spodobała Ci się ta historia, zasubskrybuj kanał i zostaw lajka. Jutro czeka na Ciebie kolejna opowieść, której nie chcesz przegapić.